Witam serdecznie na warsztatach na żywo. Dzisiaj będziemy robić woreczki zapachowe, saszetki zapachowe, równie, różnie to jest nazywane. Pokażę Wam dzisiaj trzy sposoby na takie woreczki. Trochę Wam poopowiadam o tym, czego można użyć w takich woreczkach, czym można zastąpić niektóre materiały. A na koniec pokażę Wam bardzo fajną rzecz, a mianowicie to będzie naturalny termofor. O ile zapewne domyślacie się, jak, jak zrobić woreczek zapachowy, o tyle z termoforem mam nadzieję Was troszeczkę zaskoczyć, więc będę zaczynała. U mnie tutaj już rozstawione są wszystkie niezbędne materiały, pachnie mi tutaj niesamowicie. Ja przełączam kamerkę i zaraz pokażę Wam i opowiem o tym, jak zrobić taki woreczek zapachowy. Ja mam taki, zobaczcie, nieduży woreczek, mieści mi się na dłoni, więc myślę, że po trzy łyżki mi tutaj wystarczy ryżu i lawendy. Tak, trzy łyżki lawendy. Uwielbiam, słuchajcie, uwielbiam ten susz lawendowy. O. Mieszam sobie dokładnie z ryżem. Już mi pachnie, już naprawdę, jeżeli dobrze przechowujecie, kupicie susz od e, sprawdzonego producenta, to ta lawenda będzie i dobrze będziecie przechowywać przede wszystkim, nie będziecie trzymać w, otwa- w otwartej torebce i nie będzie ta lawenda wietrzała, to ten zapach lawendowy będzie się naprawdę fajnie długo utrzymywał. Dobra, mam rozmieszaną lawendę z ryżem. Ryż dodajemy do tego, tak, bo to jest jeden ze sposobów, tak naprawdę. Za chwilę pokażę Wam zupełnie inny sposób, gdzie tego ryżu nie będzie, a na przykład będzie to zamienione albo w ogóle nie będzie, więc to jest jeden ze sposobów. Taki ryż będzie nam wchłaniał nadmiar wilgoci, jeżeli jest taka potrzeba, ale generalnie tutaj chodzi o to, żeby tego składnika, tego suszu nie dawać, niekoniecznie dawać tak dużo, bo dodajemy olejek eteryczny, więc to on będzie tak naprawdę tutaj intensywnie pracował, a nie sam susz. Sam susz jest trochę taką lekko, bo można nie dodawać olejku eterycznego. Jak ktoś bardzo lubi samą lawendę i wystarczy mu ten łagodny zapach, to można nie, nie dodawać olejku, ale pamiętajcie, że wzmocnimy sobie to działanie aromaterapeutyczne, dodając kilka kropli olejku, słuchajcie, tego lawendowego. No i teraz dodaję, słuchajcie, siedem kropli.
O. Ważne jest, słuchajcie, jak używacie olejków eterycznych, żeby nie dotykać szyjki, tam gdzie jest olejek skapuje, żeby uważać, bo jest to silnie skoncentrowana substancja, więc żeby nie podrażniła nam skóry. Nie stosujemy olejków eterycznych bezpośrednio na skórę, więc uważamy przy ich stosowaniu. No, pachnie wyjątkowo lawendowo. No i w zasadzie pierwszą mieszankę już mamy gotową. Przesypujemy do takiego woreczka i mam pierwszy woreczek zrobiony na bazie ryżu, suszo, suszu z lawendy i olejku eterycznego z lawendy. Zamykam moje skarby w woreczku. Pachnie przecudownie. I teraz co z takim woreczkiem mogę zrobić? Taki woreczek można zawiesić w szafie, wtedy będziemy mieć odświeżone, odświeżone ubranie, ale też lekko pachnące lawendą. Można powiesić go w toalecie, można go powiesić gdzieś przy biurku albo przy łóżku, aby korzystać z tych mocy olejków eterycznych. Można też takim, takim woreczek po prostu czasami wziąć do ręki, powiesić sobie w samochodzie nawet. To jest lawenda, więc jak mamy gdzieś tam jakiegoś takiego w domu agresywnego trochę kierowcę, to zachęcam, żeby taki woreczek mu zrobić do samochodu, to troszeczkę może uspokoi jego emocje <laughs> podczas jazdy samochodem, a bywa różnie, więc zachęcam też, zamiast kupować sztuczne choinki pachnące, no, nienawidzę tego zapachu, sama chemia, to można zrobić taki woreczek z naturalnych składników i zawiesić w samochodzie. Można włożyć taki woreczek do szuflady z bielizną. Lawenda też ma takie działanie takie antyseptyczne, dezynfekujące, więc troszeczkę też nam tam fajnie będzie działała. No i odstrasza mole oczywiście. Dobra, mamy pierwszy woreczek na bazie lawendy. Drugi woreczek to będzie woreczek rozmarynowy. Mam tutaj przygotowany suszony rozmaryn. O. Ale to będzie też tylko jakby część składników, to nie wszystko. Tym razem zrobię woreczek zapachowy na bazie suszonego rozmarynu, soli Epsom i olejku eterycznego z rozmarynu. Dlaczego rozmaryn? Bardzo lubię rozmaryn, dlatego że on jest Ma takie działanie pobudzające. Idealnie sprawdza się na takie zmęczenie fizyczne, psychiczne oraz poprawia pamięć, zapamiętywanie. Więc w, w momentach, kiedy potrzebuję być aktywna, uczę się, to idealnie zapach i olejek, olejek eteryczny z rozmarynu będzie mi tutaj fajnie wspierał naukę i nie ukrywam, że też lubię ten zapach. On to jest taki ostrawy, intensywny, ciekawy zapach, więc teraz woreczek z rozmarynu. Procedura przygotowania jest taka sama, czyli łączymy sobie nasze składniki w misce. Drugi woreczek mam podobnej wielkości, o, jak ten poprzedni lawendowy, więc zrobię takie same proporcje, czyli trzy łyżki soli. I tutaj, co jest ciekawe, w związku z tym, że robimy na bazie soli taki woreczek, to jeżeli Wam się znudzi, to można wysypać to, co, zawartość woreczka do kąpieli. No tutaj w przypadku rozmarynu to może nie jest najlepszy pomysł, ponieważ rozmaryn ma te igiełki dosyć, dosyć spore, ale jeżeli zrobicie z lawendą, z jakimś mniejszym, rozdrobnionym suszem, jak najbardziej, to też może być sól do kąpieli. Dajcie znać, czy takie woreczki już kiedyś robiliście. Często pewnie co niektórzy przywożą gdzieś tam z wyjazdów zagranicznych, szczególnie lawendowy. Ja teraz dodam kilka kropli olejku rozmarynowego. Ok, wystarczy. Tak naprawdę intensywność tego olejku, dodajcie tyle tego olejku, aby otrzymać zapach, który będziecie czuć, ale żeby też Was nie drażnił. Czyli intensywność powinna być odpowiednia dla odbiorcy. Hmm, pachnie przecudownie. Oczyszcza drogi oddechowe. Już po prostu czuję ten rozmaryn głęboko w moich nozdrzach. I przesypuję do woreczka. I mam gotowy woreczek lawendowy, saszet, yy, rozmarynowy. O. I podobnie jak z woreczkiem lawendowym, w takich samych miejscach możemy go sobie powiesić jak wcześniej. E, teraz pokażę Wam, jak zrobić woreczek bez ryżu, bez soli.
O, tutaj sobie odstawię to, co już mi nie jest potrzebne, a pokażę, co będzie potrzebne. Zobaczcie. E, tutaj mam suszone płatki róży. I e, nie wiem, czy słyszeliście o czymś takim, co się nazywa potpourri. E, to są takie specjalnie przygotowane, obrobione kwiaty, nasączone zapachami. Niestety te zapachy najczęściej są też chemiczne, też sztuczne, nie mają nic wspólnego z aromaterapią. Dlatego pokażę Wam, jak zrobić domowym sposobem takie potpourri. I tym razem e, zrobię to w woreczku z organzy. Dlaczego? Dlatego, że on też będzie pełnił taką funkcję ozdobną. E, może to być róża, mogą to być, e, słuchajcie, inne suszone kwiaty. Ja mam tutaj piękny kwiat ślazu. Zobaczcie. Co tu mam jeszcze? Hibiskus. O. Możecie pomieszać te kwiaty, takie jak lubicie. Nagietek. O. Czy o, wrzos. Tak? Można pomieszać te zapachy. Natomiast ja zrobię mieszankę z róży. Dodam do tej róży olejku z drzewa różanego i hydrolatu z róży. Hydrolat z róży jest akurat moim nowym nabytkiem, przywiezionym dopiero co z Bułgarii, więc też to będzie jego test na ten, na ten hydrolat. Więc jak widzicie, nie, nie, muszą to, nie musi to być olejek eteryczny typowo z różu, z róży. Z róży jest bardzo drogi, więc um, obstawiam, że nie każdy, nie każdego po prostu będzie stać na ten olejek, nie każdy będzie miał dostęp do tego olejku, dlatego może być to drzewo różane albo hydrolat róży damasceńskiej lub y, innej róży. No i dobra, teraz tak. Ten y, woreczek będzie na bazie suszu, więc troszeczkę więcej wsypuję tego suszu. O. Bo tu nie będzie ani ryżu, ani soli, nie będzie nic. Dodaję kilka kropli olejku z drzewa różanego. Pachnie cudownie. Nie każdy też lubi taki zapach róży. I jeszcze hydrolat z róży. Mieszam moją mieszankę różaną. Mm. Uwielbiam zapach róży. Ten, taką lekką kwaskowość na, po, na początku, a później tę taką... O, drzewo różane jest przepiękne. Słodycz. Dużo mam tego różu, więc jeszcze, od tej róży, tego suszu, więc jeszcze troszeczkę, bo mi za mało. Jeszcze nie czuję tak intensywnie, jakbym chciała.
Przepięknie. Przepięknie, jeszcze dzięki temu, że różę skropiłam hydrolatem z róży, to ta róża też zaczyna pracować. Ona zaczyna nie być już taka wysuszona, dostała trochę wody, więc ona też oddaje swój zapach w tym momencie. I teraz tak. Tak przygotowana mieszanka powinna chwilę odstać, żeby te płatki róży się fajnie ustabilizowały i doszły do siebie, żeby troszeczkę wyschły, ale ja już pozwolę sobie wsypać do mojej, do mojego woreczka z organzy. Tutaj akurat ten, do tego woreczka mi wypadł sznureczek, ale zobaczcie, zobaczycie, jak to pięknie wygląda. O. Możecie naprawdę zrobić dowolną mieszankę, jeżeli macie suszone kwiaty, jakiekolwiek, to śmiało. Ja Wam jeszcze tylko powiem o działaniu tego olejku z drzewa różanego, bo to też jest bardzo fajne. On jest, wspiera osoby, które cierpią na depresję, są apatyczne, więc lekko będzie pobudzał, cierpią na bóle głowy, brak takiej równowagi psychicznej, więc śmiało zachęcam, żeby spróbować olejku z drzewa różanego. O. I zobaczcie, jak pięknie wygląda ten woreczek. Ja go sobie zawiążę wstążką. Sekundka. <clears throat> Na wszystko jest rozwiązanie. Wstążeczki nie ma przewleczonej, ale to nie znaczy, że, że się nie da. Nawet zobaczcie, jako prezent będzie to naprawdę super wyglądało. O. I gotowe. Woreczek przepięknie pachnie. To, co jest w środku, w ogóle jest niesamowite. Wygląda też bardzo ładnie, więc może być fajną ozdobą. Również można go sobie zawiesić w samochodzie, w domu, w szafie, bądź postawić gdzieś w miejscu takim, gdzie będzie po prostu ten woreczek jako pełnił funkcję ozdoby, a jednocześnie będzie ładnie pachniał.
Jeżeli chodzi o e, woreczki, to tyle. Za chwilę pokażę Wam, jak zrobić ten termofor. Natomiast e, co jest dalej ważne z tymi woreczkami? E, w momencie, kiedy e, już te zapachy, te, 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 te olejki eteryczne się mm, ulotnią i nie będą już pachniały tak intensywnie, nie będziecie czuć tego e, aromatu, tego zapachu tych olejków eterycznych, można wysypać to, co jest w środku, dodać znowu olejek po kilku tygodniach i zamknąć z powrotem w woreczku i tak powtarzać tę operację kilka razy. A teraz termofor. Aha, jeszcze jedno, o tym nie powiedziałam, bo równie dobrze zamiast ryżu czy soli można użyć waty bądź takiego zwykłego wypełniacza, nasączyć go sobie olejkiem eterycznym, włożyć gdzieś do woreczka i też będzie ok, też będzie pełnił funkcję taką odświeżającą, zapachową, więc to jest też, też super. Dobra, to teraz termoforek. Na pewno, na pewno. Być może część z Was słyszała, część nie, że są takie naturalne termofory na bazie pestek z wiśni. Ten dzisiejszy mój termofor nie będzie na bazie pestek z wiśni, ale będzie na bazie soli gruboziarnistej. Może to być sól, tak jak ja mam tutaj himalajska, ale może być to sól morska też gruboziarnista. Ważne jest, żeby właśnie to była sól gruboziarnista, która będzie utrzymywała ciepło. Taki termofor, który dzisiaj przygotuję, może być rozgrzewający, bądź może być też chłodzący. Ja przygotuję termofor na bóle kobiece, więc też powiem Wam, jakie olejki eteryczne można użyć do tego termofora i jak, jak go stosować. Co trzeba zrobić? Najpierw powiem może o olejkach. Z takich olejków na bóle kobiece będą dobre olejek, olejek eteryczny geraniowy, z szałwi muszkatołowej, z mięty pieprzowej, z lawendy lekarskiej, ale nie tylko. To jest tylko część takich olejków, które mają te właściwości takie rozkurczające, wyciszające napięcia, więc to, to będą te olejki i z tych olejków sobie, te olejki dodamy sobie do, do naszego termofora lub można zastosować to trochę inaczej, zrobić sobie mieszankę z tych olejków, pamiętając o tym, że olejek geraniowy ma bardzo intensywny zapach. Jeżeli damy go najwięcej, to on zdominuje wszystkie pozostałe zapachy, dlatego dodajemy geranium stopniowo, chyba że ktoś bardzo lubi, no to proszę bardzo. I teraz tak, można zrobić to na dwa sposoby. Można sobie przygotować taką mieszankę z tych olejków i rozprowadzić ją w oleju nośnym, na przykład w oleju ze słodkich migdałów, z winogron, albo nawet w zwykłym, zwykłym rzepakowym.
I zrobić sobie masaż podbrzusza, następnie nałożyć termofor, czy taki jak dzisiaj przygotujemy, czy taki zwykły termofor na wodę, który być może macie w domu, lub tym drugim sposobem będzie dodanie tych olejków właśnie do, do soli, do środka i też będą one fajnie nam działały. No i teraz tak. Oczywiście też potrzebujemy woreczek. Tutaj mam trochę większy woreczek, właśnie dlatego, że termofor, natomiast ten woreczek będę wypełniała tylko do połowy, po to, żeby zrobić sobie jeszcze dodatkową barierę, w razie gdybym jednak czuła, że mi jest za gorąco, ta sól się nagrzała za mocno, to ta bariera będzie zawsze mi tutaj pomocna, bo oczywiście nie chcemy się oparzyć. Do przygotowania tego termofora oczywiście musimy jakoś rozgrzać sól. Zrobimy to na kuchence, więc ja tutaj sobie pod, przysunę kuchenkę, rondelek i będę podgrzewała ten sól. Wsypię całą ten, ten sól. Dodam też trochę soli Epsom. Ona też ma bardzo fajne działanie rozkurczające. O. I włączam kuchenkę, troszeczkę będzie hałasu. Ważne jest, żeby trochę zamieszać tę sól, żeby ona równomiernie się nam rozgrzała. Sól będzie bardzo fajnie trzymała nam ciepło. A jeżeli sobie chcemy zrobić na przykład kompres chłodzący, no to trzeba taki termofor włożyć do lodówki, do zamrażalnika na chwilę, żeby ta sól złapała tego zimna i będzie to termofor chłodzący. Dzisiaj robimy rozgrzewający na bóle kobiece, ale można w ten sam sposób użyć termofora na bóle głowy, na chore zatoki. Sól dosyć, dosyć szybko się nagrzewa, łapie to ciepło. Dosłownie chwila. To jest chwila. Ja dobrze rozgrzeję tę moją sól. Uważajcie oczywiście, jeżeli będzie mocno rozgrzana, żeby się nie poparzyć.
Kontroluję temperaturę. To będzie moja zawartość termofora, więc też ona jest wymienna. E, można podgrzewać też w piekarniku tą, tą sól, natomiast najszybciej jest zrobić to po prostu w rondelku czy na patelni. Dobra, moja sól jest już gorąca. Zobaczcie, jak szybko się nagrzała i już mi to wystarczy. Teraz dodaję olejki. Dodaję geranium dosłownie jedną kroplę, bo jest najbardziej intensywna. Gałki muszkatołowej trzy cztery. Gałki, przepraszam, szałwi muszkatołowej. Tak. Mięty pieprzowej, ciepło tej soli cudownie odda moc tych olejków. Mięty pieprzowej ze dwa trzy. Ona też jest intensywna, tak jak geranium, więc może zdominować nam całą mieszankę i może być za ostra do, do przyjęcia dla waszego węchu, więc ostrożnie. I lawenda z osiem kropli. Mieszam wszystko. Ach, cudownie pachnie. Geranium mi nie zdominowało, mięta też. Czuję lawendę, szałwię, trochę mięty. Geranium czuję najmniej. O. No i teraz przekładam wszystko do, do woreczka. Woreczek tutaj w tym przypadku jest zamykany, tak żeby mi ta y, sól nie wypadła z tego woreczka. Hmm. Odsunę sobie tą kuchenkę może. Hmm. Brakuje mi tutaj jednej ręki. Mogłabym to zrobić łyżką, ale to trochę trwa, dlatego wolę przesypać to teraz.
O. I mam gotowy termofor na bóle kobiece. Zasuwam, rozkładam moją zawartość tak mniej więcej na pół, przykrywam drugą częścią i tą częścią, której, w której nic nie ma, tą częścią przykładam na brzuch. Jeżeli czujecie, że to jest za gorące, połóżcie sobie jeszcze na przykład ręcznik pod to, bo sól będzie dosyć długo trzymała to ciepło, więc trzeba robić to ostrożnie. Taki rozgrzewający termofor będzie dobry na bóle stawów, bóle mięśni, więc można sobie też wykorzystać taki pomysł, taki przepis na, na inne dolegliwości, tylko wtedy no, dodajemy niekoniecznie mieszankę na bóle kobiece, chociaż one nic się nie wydarzy, nie powinno wydarzyć niepożądanego, natomiast warto też zapoznać się z, możliw- z możliwościami, właściwościami olejków eterycznych i przygotować sobie mieszankę na bóle stawów, czy inne, czy bóle głowy, czy bóle zatok. No, zapach jest cudowny, właściwości też cudowne, grzeje sól, słuchajcie, cały czas pięknie. Tak jak wspomniałam wcześniej, taki kompres może być też, taki termofor może być też termoforem chłodzącym, takim kompresem chłodzącym, o ile włożymy ten sól do lodówki czy zamrażalnika. No i to byłyby te wszystkie te moje pomysły, które na dzisiaj przygotowałam dla Was. Zaraz tutaj wrócę do Was. Mam nadzieję, że to było dla Was ciekawe, co Wam pokazałam dzisiaj. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Przypominam, zrobiliśmy woreczek lawendowy, o, z ryżem, tak. Woreczek rozmarynowy z solą, który można wykorzystać, może niekoniecznie rozmaryn, ale z solą, jeżeli zrobicie sobie taki woreczek, można wykorzystać do, do kąpieli, jako sól do kąpieli później. No i piękny woreczek z suszem z róży. Pachnie niesamowicie. Szkoda, że tego nie czujecie, bardzo chciałabym Wam dać to powąchać. No ale zobaczcie, taki woreczek z samego suszu wygląda naprawdę fajnie. Może być też fajnym prezentem dla, dla najbliższych na każdą okazję. No i termofor z soli, tak? Czyli grze-, grzejemy się, wygrzewamy swoje bóle. Dajcie znać, Urszula mówi, <laughs> napisała, że podobało się i będzie takie robić. Super, zachęcam, naprawdę ze wszystkich suszonych kwiatów możecie takie woreczki zrobić. Bardzo polecam do samochodu. Tak jak wspomniałam, warto dać kierowcy, który bardzo denerwuje się za kierownicą. Warto włożyć sobie taki do szafy, gdzieś po-, położyć w, w pokoju, przy łóżku lawendowy zachęcam, żeby sobie skorzystać z takiej opcji. No i róbcie, jeżeli będziecie mieć pytania, oczywiście zapraszam.
Bardzo gorąco Wam dziękuję za dzisiaj. Twórzcie swoje woreczki zapachowe, używajcie olejków eterycznych, ale używajcie bezpiecznie, nie używajcie olejków zapachowych. Poznajcie właściwości tych olejków eterycznych. Jeżeli ktoś lubi lawendę, zacznijcie od lawendy. Bardzo zachęcam. Dziękuję Wam bardzo za, za udział, za bycie dzisiaj ze mną. Życzę Wam udanego wieczoru. No i do zobaczenia. Cześć!